Andrzej Duda żywo zareagował na zatrzymanie przez CBA jednej z najbardziej kontrowersyjnych postaci w polskiej polityce Bartłomieja M. Człowiek prezydenta Polski skomentował całą sytuację, która miała miejsce dzisiejszego poranka. Wygląda na to, że nad Antonim Macierewiczem zawisły czarne chmury. Andrzej Duda znany jest z tego, że bardzo szybko i sprawnie posługuje się mediami społecznościowymi oraz dociera do najgorętszych informacji. Tym razem najbliższe środowisko również nie mogło pozostać obojętne w związku z zatrzymaniem polityka, który w ostatnim czasie budził ogromne kontrowersje. Bartłomiej M. zasłynął w naszym kraju bliską znajomością z Antonim Macierewiczem, który zagwarantował mu błyskawiczną karierę. Ich współpraca rozpoczęła się wraz z momentem objęcia przez Macierewicza kierownictwa nad Sejmowym Zespołem ds. Katastrofy Smoleńskiej. Wraz z przejściem do MON zatrzymany został rzecznikiem, a za swe zasługi odznaczono go nawet medalem. Dziś został aresztowany jako osoba podejrzana o wiele kontrowersyjnych zachowań związanych z wykorzystywaniem swoich wpływów, a o zaskakujący komentarz pokusił się człowiek Andrzeja Dudy. Andrzej Duda śledzi całą sprawę. Człowiek prezydenta komentuje i zapowiada problemy Macierewicza. Powszechnie wiadomo, że Andrzej Duda bardzo uważnie śledzi zarówno media tradycyjne, jak i społecznościowe. Z pewnością jest już mu znana sprawa zatrzymania przez CBA Bartłomieja M., sam prezydent jednak sprawy jak na razie nie skomentował. Głos zabrał natomiast jego rzecznik prasowy, Błażej Spychalski. Nie jestem zaskoczony zatrzymaniem Bartłomieja M. Ja mam takie przekonanie, że organy państwa działają dobrze i skutecznie. Są różne takie historie, że państwo PiS nie działa skutecznie, nie walczy z przestępczością, a z całą pewnością nie patrzy na ręce swoim.
To, co się stało, zupełnie temu przeczy, przeczy temu w sposób fundamentalny. Państwo polskie działa dobrze, mówił w programie Onet Rano. To na pewno dla Antoniego Macierewicza duży problem, dodał także stanowczo, zapowiadając czarne chmury zbierające się nad głową byłego szefa MON. Sprawę komentuje również coraz więcej osób ze świata polskiej polityki, a wszystkie skupiają się wokół chwalenia funkcjonowania państwa. Pojawiły się także sugestie, że zatrzymanie współpracownika Macierewicza, które ujawniło TVP, może sugerować o wewnętrznych rozłamach w partii PiS. CBA zatrzymało Bartłomieja M. Dzisiaj rano zatrzymano 6 osób, wśród których najbardziej rozpoznawalny jest Bartłomiej M. Współpracownik i ulubieniec Macierewicza. Funkcjonariusze Centralnego Biura Antykorupcyjnego zatrzymali 6 osób w śledztwie dotyczącym doprowadzenia Polskiej Grupy Zbrojeniowej S.A. do niekorzystnego rozporządzenia mieniem znacznej wartości i sprowadzenia bezpośredniego niebezpieczeństwa wyrządzenia znacznej szkody majątkowej, poinformowało w oficjalnym komunikacie CBA. Media sugerują, iż mowa jest o niegospodarności oskarżonych, nadużywaniu swoich wpływów, a nawet fałszowaniu dokumentów w związku z zawieraniem umów przez spółkę PGZS. A w ocenie śledczych doszło do niekorzystnego rozporządzenia mieniem znacznej wartości i sprowadzenia bezpośredniego niebezpieczeństwa wyrządzenia znacznej szkody majątkowej, dodaje CBA. 6 zatrzymanych osób ma zostać przewiezionych do prokuratury w Tarnobrzegu, a CBA wkrótce przeprowadzi przeszukania ponad 30 lokalizacji.